A więc to tutaj ten wasz klub kawalerów.
Tak, w tamtym pokoju właściciel oddał nam go do wyłącznego użytku jako stałym gościom. Bo trzeba ci wiedzieć, że jeden z naszych członków będzie niedługo obchodził dwudziestopięcioletni jubileusz obcowania w tej restauracji. Uważasz, dwadzieścia pięć lat i nie dostał jeszcze kataru żołądka. Cóż to za reklama dla zakładu. Otóż z tego powodu mamy tutaj pewne prerogatywy. Najlepsze potrawy, najniższe ceny. O, spójrz, najpiękniejsze kwiaty to na nasz stół. Antosiu, czy już jest który z panów?
Pan Sobieniewski.
Prezes naszego klubu.
Może mnie przedstawisz?
Ależ naturalnie. Czy pan prezes skończył już czytać swoje gazety?
Nie jeszcze, czyta.
Ach, to nie chodźmy tam jeszcze lepiej, nasz prezes jak boa constrictor nie lubi, gdy się mu przerywa, gdy połyka gazety. A tymczasem siądźmy sobie tutaj i opowiedz mi, co cię skłoniło, że postanowiłeś dołączyć do naszego klubu? Bo jak słyszałem, miałeś się żenić.
Tak, rodzice moi nawet bardzo życzyli sobie tego. Matka panny także była za mną, ale panna skaprysiła i dała kosz.
No a ty chcąc jej pokazać, że ją nie dbasz, wstępujesz do naszego klubu.
Tak, rzucam wieś, gospodarstwo, przenoszę się do miasta i podejmuję pracę w służbie rządowej.
Na złość pannie.
Nie chcę jej więcej na oczy widzieć.
No i bardzo dobrze robisz, bo musi to być nie lada kapryśnica, skoro wzgardziłam takim kawalerem jak ty. Jakiś podała powód.
Żadnego. Nie chcę i basta. Choć wiedziała, jak ją kochałem.
No i temże się właśnie zepsuł.
Więc sądzisz, że gdybym był mniej dobry?
O, wasze mój bratku, jak widzę.
O nie, nie, co on postanowił, dotrzymam święcie i przysięgam ci.
Oj nie, przede wszystkim nie przysięgaj, bo my nie znosimy żadnego rodzaju przysiąg. My chcemy być wolni w całym tego słowa znaczeniu, no i rzeczywiście tacy jesteśmy.
No ale jak któremu przyjdzie ochota sprzeniewierzyć się i ożenić?
No, wtedy to dajemy mu krzyżyk na drogę i wyrażamy gremanie naszą kondolencję, ale to się nadzwyczaj rzadko zdarza, bo jest nam tutaj tak dobrze, że ani pomyśli o zmianie. Mamy wspólną lożę w teatrze, wyjazdy na bilard, karty czy też kręgle. No a te nasze obiady, no sam zresztą zobaczysz, jakie przy stole spią się dykteryjki i dowcipy, no boki zrywać od śmiechu. No i po co, pytam się, mamy kłaść dobrowolnie kark w obrożę małżeńską, skoro mam tak daleko od niej dobrze.
Gdybym ja chciał założyć rodzinę, musiałbym ją utrzymać na odpowiedniej stopie, to albo musiałbym się zapracować jak ostatnie bydle, albo popadłbym po uszy w długi. A weź teraz jeszcze chorobę,
Ale przecież nie każda żona musi być chorą, to wyjątki.
które już stały się regułą. Pokaż mi się kobietę zdrową, mężatkę, no ze świecą takiej szukać trzeba. Wszyscy wiemy, że po ślubie każda należy bardziej do doktora niż do męża. A wychowanie zamiast rozwinąć siły fizyczne i umysłowe, krępuje sznurówkami ciało i umysł. I oddaje społeczeństwu kalekę zamiast zdrowej kobiety.
Ale przecież to jest jawny akt oskarżania kobiecego rodu.
Och tak, który zeszło rok temu wydałem w osobnej broszurze pod tytułem Dlaczego się nie żenimy? Och, wywołało to ogromne oburzenie wśród kobiet. Właścicielki panien na wydaniu podniosły przeciwko mnie krzyk oburzenia. Ale ja nic sobie z tego nie robię, bo mam to wewnętrzne poczucie pewności, że napisałem tam szczerą prawdę. Zresztą sam zobaczysz, że małżeństwo w takich warunkach jak obecnie stanie się niemożliwym i kluby jak, jak nasz będą się mnożyć i powstawać jeden po drugim. Mamy właśnie między sobą przykład takiego skruszonego grzesznika. Och, biedaczysko poznał się u wód z jakąś warszawianką i ożenił się. Ale po kilku miesiącach wrócił do nas jak syn marnotrawny.
I wy przyjęliście go do klubu? Żona tego?
No tak, jako odstraszający przykład. O, ale otóż i on! Warto posłuchać, co ma do powiedzenia o małżeństwie, bo to jego ulubiony temat. Witaj, Jasiu, pan Władysław, mój przyjaciel.
Pozwól pan sobie powinszować, że w porę panu przyszła ta zbawienna myśl do głowy. Małżeństwo, panie, to loteria. I nie może być inaczej. Co ja, panie, przeszedłem przez te kilka miesięcy, to niech ręka boska broni. Pierwsza nasza kłótnia rozpoczęła się o lampkę nocną.
O lampkę?
Tak, o lampkę. Co ja gaszę lampkę, korzystając z tego, że ona sobie usnęła, to ona zaraz się budzi i na nowo zapala. I tak całą noc. Ja gaszę, ona zapala, ja gaszę, ona zapala.
No ale przecież był sposób zaradzenia temu.
Przenieść łóżko do drugiego pokoju, prawda? Tak też ostatecznie zrobiłem, ale moja teściowa. Bo trzeba panu wiedzieć, że na dobitek wszystkiemu miałem teściową i to u siebie w domu. To ona zaczęła buntować żonę przeciwko mnie. To było pierwsze wypowiedzenie wojny. Potem zaczęliśmy się sprzeczać o obiad. Ja miałem swoje gusta, ona miała swoje. Ja byłem przyzwyczajony jeść wszystko pieprznie, korzenne, a ona nigdy żadnych korzeni nie dawała. Ja lubiłem befsztyki po angielsku, a ona dawała mi wysuszone jak podeszwa, że zęby można było sobie na nich połamać. Ja nie cierpiłem sosów, bo nawet lekarz mi tego zabronił. A ona chciała, żeby pieczeń w sosie pływała. I tak na każdym kroku, panie, trzeba było walczyć, bo ona w niczym się ze mną zgodzić nie mogła, nawet w chodzeniu.
Jak to w chodzeniu?
No bo kiedy ja chodziłem, to tak.
Tak każdy człowiek, normalny człowiek chodzić powinien.
Normalnie.
Ona drobiła mnie takimi kroczkami. I tak dwa lata było blisko tej męki.
A jak to dwa? Przecież byliście ze sobą niecały rok.
No ale przecież wiesz, że podczas wojny...
<laughs> No tak, lata liczą się podwójnie. Masz rację.
Aż nareszcie było mi tego wszystkiego dosyć i rozeszliśmy się o zapałki.
O zapałki?
Tak, o zapałki! Tu nie ma śmiechu. Trzeba panu wiedzieć, że lubię, aby każda rzecz była na swoim miejscu. Tymczasem, odkąd się ożeniłem, nigdy nie mogłem doprosić się o to mojej żony. Nie dość, że przy rannym sprzątaniu pomieszałem wszystko jak groch z kapustą, to jeszcze nie mogłem znaleźć ani jednej zapałki. Choćbym dziesięć paczek kupił, no to po kilku dniach już nie ma ani jednej zapałki. Przecież to mogło człowieka do wściekłości doprowadzić.
Pewnie, że mogło.
Tak też się stało. Wracam raz późno w nocy do domu. Chcę zapalić świecę. Szukam zapałek. Nie ma. Macam dalej. Przewracam sobie kałamarz. Zalewam sobie atramentem wszystkie papiery. Możesz sobie pan wyobrazić, jaka mnie pasja ogarnęła? Zrobiłem też oto wściekłą awanturę. Teściowa stanęła po stronie żony i zagroziły mi rozwodem. Ja zgodziłem się na to i rozstaliśmy się na dobre.
Czyli co? Rozwód.
Właściwie rozwodu formalnego nie było, gdyż jestem nieprzyjacielem wszelkich publicznych nieporozumień i nie chciało mi się włóczyć po sądach. Ale dałem mi na piśmie oświadczenie, że zrzekam się do niej wszelkich praw i pretensji. Odtąd jestem liber baron, wolny jak ptak i wracam do naszego klubu.
Gdzie grywa zapamiętale po całych dniach, wista.
No wolę to niż bezika z moją teściową, którego już miałem po uszy.
O, czyżby to była pierwsza, że Nieśmiałowski tutaj? No, ten to dopiero. Nazywamy go tutaj wstydliwym, bo jest kompletnie nieśmiałym do kobiet. I mimo lat trzydziestu rumieni się nadal jak panienka.
Sługa uniżony, witam panów uszanowanie.
Witaj, przedstawiam ci pan Władysław, mój przyjaciel.
Bardzo mi miło.
Obmawiałem cię tutaj właśnie. Opowiadałem Władysławowi, jaki z ciebie tchórz do kobiet, jak się ich boisz.
No właściwie bać się nie boję, tylko nie mam śmiałości. Z brzydkimi to mi jeszcze jakoś idzie. Ale jak zobaczę ładną kobietę przed sobą, no to zdech pies ani rusz. Zaraz mi się język plącze i po prostu głupieję. Ech, co ja bym dał, żeby tak jak wy, bez ceremonii móc zbliżyć się do panny.
Boś pan może nigdy nie próbował.
Owszem, próbowałem. Zacząłem nawet brać lekcje tańca, żeby nabrać śmiałości. Ale to na nic się nie zdało. Samemu szło mi wcale nieźle. Ale kiedy przyszło z kobietą, to zamiast wziąć ją w pół, jak należało, objąłem ją za szyję. Całkiem bezwiednie, jak pana szanuję.
No ale cóż się dalej stało?
Ano nic, panna w krzyk poleciała do matki, matka do tancmistrza, tancmistrz zburczał mnie za nieprzyzwoite zachowanie i nazwał Don Juanem.
<laughs> Nieśmiałowski Don Juanem? Nie, to można umrzeć ze śmiechu.
Ach, ja już mam takie psie szczęście na tym punkcie. Raz na przykład mieszkałem, to jest wynajmowałem pokoik u pewnej wdowy, która miała córkę.
Ach, ładną zapewne, co?
No dali Bóg, nie mógłbym powiedzieć na pewno, bo nigdy nie miałem śmiałości spojrzeć prosto w twarz. Ale to też wiem, że pachniała nadzwyczaj przyjemnymi perfumami i miała trzewiczki zgrabnie sznurowane.
Cały Nieśmiałowski.
Także oryginalny sposób rozpoznawania panny nosem.
No więc cóż ta panna?
Napisała do mnie bardzo grzeczny bilecik, że jej się bardzo podobałem, że chciałaby zawrzeć ze mną znajomość i naznaczyła mi schadzkę wieczorem w ogródku za domem.
Śliczna panna.
To Putyfarowa, nie panna, Putyfarowa!
Brunetki,
O!
O, Motyliński idzie.
blondynki, wszystkie ładne czekają.
Ten to dopiero prawdziwy Don Juan, amator płci pięknej.
Do obrzydliwości.
Wiecznie zakochany.
I mimo to należy do waszego klubu?
No tak, a dlaczegóż by nie?
Skoro się tak kocha.
No kocha się, ale się nie żeni.
O, witam panów.
Witaj, witaj. Przedstawiam ci pan Władysław, mój nieoceniony przyjaciel.
Sługa. Antosiu, e, słuchaj no. Nie była tu taka dama w takiej, wiesz, fioletowej sukni, z torebką podróżną, z parasolem?
Nie proszę pana.
Pewnie znowu masz jakąś świeżą znajomość.
Aha, zgadłeś!
Czy też tobie nie znudziły się jeszcze te kobiety?
Mój kochany, kobieta jest jak szampan. Im więcej się go pije, tym więcej by się pić chciało. A tą młodą damę, o którą właśnie pytam Antosia, schrupałbym z gustem do ostatniej kosteczki. Taka piękna bestyjka! Nóżka, rączka, wszystko jak utuczone. Gdyby twoja żona przez połowę była taką, to byś się pewnie z nią nie rozwodził.
No a gdzieżeś wyszukał sobie to cudo?
W pociągu! Wracam właśnie z Warszawy. Wchodzę do wagonu, patrzę, kobieta młoda, elegancka, przystojna, a do tego sama. A wy wiecie, że jak ja znajdę się sam na sam z piękną kobietą, to nie jestem panem siebie. Na poczekaniu zrobiłem z nią znajomość i ofiarowałem się jej jako kawaler serwant.
No i przyjęła twoje usługi?
Z największą chęcią. Zaraz na pierwszej stacji poprosiła mnie o szklankę wody. Przyniosłem. Później poprosiła mnie, abym jej kupił ostatni numer kuriera, bo kupiłem. Później poprosiła mnie, abym zdjął jej walizkę, bo chciała sobie coś dostać.
No, czyli po prostu wykorzystała cię jak fagasa.
Ale z jakim wdziękiem, z jaką uprzejmością. Żebyście przy tym widzieli, jaka rozmowna, dowcipna, zabawna.
Zanim dojechaliśmy do granicy, byliśmy ze sobą, jakbyśmy się Bóg wie dawno znali.
No ale cóż to była za jedna? Panna? Mężatka?
Już nie, wdówka!
Pe- pe- pewnie cię na męża chciała złapać.
Ale gdzież tam, chowaj Boże, ona także jest zadeklarowaną nieprzyjaciółką małżeństwa i powiada, że za nic w świecie nie wyszła drugi raz za mąż.
Musiał jej pierwszy mąż dać się we znaki.
Twoją broszurę umie prawie całą na pamięć. Jest nią zachwycona. Powiada, że to wszystko święta prawda, coś tam napisał.
To pierwsza kobieta, która tak mówi.
I pewnie ostatnia.
Mówiła mi, że żałuje, iż cię przedtem nie spotkała, bo by ci dostarczyła jeszcze więcej materiału.
Ach, to jakaś dzielna kobieta.
Warto poznać taką osobliwość.
Haha, poznać ją, bo będzie tutaj! Tak, tyle jej nagadałem o naszym klubie, was wszystkich, i o tobie także, i o tobie.
Eee. A o mnie?
Nagadałem się tyle, że chciałaby, chciałaby koniecznie poznać nasz klub, bo ma zamiar założyć coś podobnego dla kobiet.
Ach, to dzielna niewiasta.
Panowie, pan prezes prosi.
A jak ta dama przyjdzie, daj mi znać.
Dobrze, proszę.
Tylko nie podczas obiadu.
I blondynki, wszystko.
Zacne mebelki panowie w tym klubie macie.
Dziękuję.
Zdaje mi się, że trafiłam. A fe, co tu dymu?
Tu, proszę pani, jest zajęty. To jest gabinet klubu.
Klubu Kawalerów?
Tak, proszę pani.
Więc to tutaj siedziba tych panów. Czy ten gabinet ma drugie wyjście?
Nie, proszę pani.
Będzie więc musiał tędy przechodzić i zobaczy mnie.
Kawa, herbata?
Kawy. Ach, pani Mirska! Jakież miłe spotkanie!
Skąd się tu wzięłaś?
Jadę do Krynicy. To się doskonale składa, pojedziemy więc razem.
Dobrze. Czy tu siedzisz?
Tak.
Kelner, proszę kawę dla dwóch osób.
Ale Marynia, jak wyrosła, jak wyładniała. No napatrzeć się jej nie mogę. No kompletna panna na wydaniu. A może już coś kroi się koło tego, co?
Ja tu za momencik wrócę. Widziałaś? Widziałaś, jak się zerwała naraz, gdy jej wspomniała o małżeństwie?
Więc to dlatego. Cóż to za wybiegi?
Ani chcę słyszeć o tym.
Dopóki jej się kto nie trafi.
Właśnie, że już się trafił. Chłopiec młody, przystojny, bogaty. Ale musisz go pamiętać, syn państwa Topolińskich.
Władysław? Ależ doskonale pamiętam. No, bardzo miły chłopiec.
Dziś już mężczyzna. Przytem dobry, wykształcony, układny.
O ile sobie przypominam, to Marynia lubiła go bardzo.
Lubiła.
Dopóki się jej nie oświadczył. Teraz patrzeć na niego nie chcę.
Dlaczego?
Albo ja wiem.
Może kto inny?
A gdzie tam u nas w okolicy kawalera na lekarstwo nie znajdzie? No zresztą przyznałby się.
Jaki daje powód? Cóż mówi?
Same dzieciństwa.
Och, to muszę ja z nią pogadać i wybadać ją zręcznie.
Właśnie chciałam cię o to prosić. No może z tobą będzie szczerszy. Gdyby Marynia miała byt zabezpieczony, nie martwiłabym się tak bardzo i czekała cierpliwie, aż ten kaprys przeminie. Ale wiesz dobrze, że nasze interesy w nie najlepszym są stanie.
Musimy ją koniecznie namówić.
No, a cóż u ciebie? Gdzie mąż?
Mąż?
Pobój się Boga, przecież nie umarł.
Nie, ale ulotnił się.
Jak to? Nie rozumiem.
Rozstaliśmy się.
Niepodobna! No nie znam go wprawdzie i nie wiem, o co wam poszło, ale jestem pewna, że to on winien.
Już to prawdę mówiąc, obojeśmy zawinili. On był za długo kawalerem i miał swoje nawyknienia. Ja znowu kapryśna i uparta jak zwykle jedynaczki. Jedno drugiemu ustąpić nie chciało i doszło do awantury. Teraz widzę, że źle.